Karpa Info.
Knuar, Nuar, Nioru, Niorek, Grofesor, Szkarłatny Orzeł. Grofesor Nioru ogłosił swój wielki powrót do streamowania na platformie Twitch T V. Na ten powrót czekaliśmy znów długo. W poprzednim odcinku Karpa Info też o tym informowałem. Obyś tym razem został na dłużej, Pipolaf. A zaraz ujrzycie wycinek z tamtego materiału.
Noir aka Anioru ogłasza swój wielki powrót na Twitcha. Wszyscy wiemy, że jego populacja na streamach będzie wynosiła od dziesięciu do piętnastu, a nawet dwudziestu widzów. Karpa Info.
Jak coś, to nie jest reaktywacja kanału, tylko rzadka informacja z Discorda Barszczownicy.
Karpa Info.
Dom Cidirom, inaczej zwany jako Domuch, robi swoje daily na czerwonej platformie zwanej YouTube. Jak widać, słabo mu wychodzi, a przypomnę, że na początku roku były nagrywki do turniejów GeoGuessr, główna wygrana dwadzieścia złotych. Do tej pory to się nie pojawiło. Widzowie, jeśli tego chcecie, to spamujcie pod jego odcinkami dom, gdzie turniej GeoGuessera.
Karpa Info.